Taka uroczystość za szybko się nie powtórzy. Mowa o pożegnaniu uczniów Gimnazjum numer siedem na osiedlu Zwycięstwa. We wtorkowe popołudnie po raz ostatni wprowadzono sztandar szkoły, który od tego momentu stał się tylko pamiątką symbolizującą kolejną reformę edukacji. Powagi sytuacji i smutku nie krył nikt. Dla dyrektora placówki Marka Korbanka było to wyjątkowo trudne pożegnanie.
Smutek, ponieważ w zasadzie całe takie moje zawodowe życie związane z funkcją dyrektora było od tego momentu, kiedy właśnie powstały też gimnazja. I no, funkcjonowaliśmy razem ze szkołą podstawową, najpierw osobno, potem połączyliśmy się w zespół. Doprowadziliśmy do takiego, a nie innego stanu i, i y, możliwości gimnazjum, jeśli chodzi o przyjmowanie uczniów, jak i o jakiś poziom, że no, sprawiało to satysfakcję i nauczycielom, mnie, i mnie jako dyrektorowi, i mam nadzieję, że rodzicom i dzieciom. Sądzę, że gimnazja jednak odegrały bardzo dużą rolę i ten końcówka, te ostatnie lata, kiedy naprawdę tych problemów było już bardzo mało i były całkowicie przez nas opanowywane, jeśli chodzi o jakieś sprawy wychowawcze, przynajmniej mówię tu o swojej szkole, to no, no, w tej chwili pojawiły się nowe związane ze szkołą podstawową i na pewno to jest duże wyzwanie, żeby tą pracę poprzestawiać na troszeczkę inne tory, chociażby związane z obsadą nauczycielską, z organizacją pracy i wykorzystania nauczycieli. Na pewno to nie będzie tak efektywne jak dotychczas, ponieważ wielu nauczycieli nie będzie miało całych etatów, tylko ma godziny. No i niestety nie pracują tylko u nas, ale i w innych szkołach. A ja zawsze mówię, że no taki pełnoetatowy nauczyciel to jest nauczyciel, którego można całkowicie wykorzystać i polegać na nim, a nauczyciel w dwóch, trzech szkołach, no niestety sprawia dla nas także organizacyjne problemy, a jego efektywność, sądzę, jest jednak mniejsza. No miejmy nadzieję, że to wszystko się ustabilizuje i, i, i za parę lat będziemy mówili, że jest okej. Na pewno to się nie odbędzie od razu i natychmiast.
W tym roku edukację w Gimnazjum numer siedem zakończyły trzy klasy. Wychowawcą jednej z nich był Marcin Zaręba, dla którego nauka młodzieży to wielkie wyzwanie, a zarazem ogromna przyjemność.
Jestem wychowawcą klasy trzeciej B matematyczno-informatycznej. Klasa z bardzo wysokimi wynikami, bo średnia klasy na ukończenie gimnazjum to jest prawie pięć zero i dwadzieścia jeden świadectw z wyróżnieniem. Także klasa z jednej strony, która się wyróżnia bardzo mocno w nauce, ale z drugiej strony działa aktywnie na wielu różnych polach. Z jednej strony jest to działalność w samorządzie, uczniowskim działalność na rzecz szkoły, ale także ta działalność wykracza poza szkołę, bo też aktywnie działają, jeśli chodzi o wolontariat, o działalność społeczną na rzecz osiedla Nowe Winogrady Północ, czyli Wichrowego Wzgórza i Zwycięstwa. Uczestniczą jako wolontariusze w festynach, czy pomagają podczas imprez organizowanych w osiedlowych domach kultury dla mieszkańców. Biorą udział w wielu różnych konkursach z zakresu edukacji i to naprawdę o różnorakim charakterze. Mamy finalistkę wojewódzkiego konkursu języka polskiego, także naprawdę mnóstwo sukcesów, ale stoi za tym bardzo ciężka, całoroczna, systematyczna praca, ogromny wkład i zaangażowanie uczniów przy ogromnym wkładzie, pomocy i wsparciu nauczycieli. Także naprawdę ze smutkiem będziemy żegnali tegorocznych absolwentów, choć wiemy, że jest taki czas, że pewna, e, musi na, na, nastąpić zamknięcie pewnej karty w historii i otwarcie nowej. E, uczniowie idą dalej, będą, e, poznają nowych kolegów, wejdą w nowe środowisko, będą mogli się dalej rozwijać. Ale też ze smutkiem muszę dodać, będziemy żegnać nasze gimnazjum. Gimnazjum, które wyróżnia się naprawdę bardzo wysokimi wynikami spośród wszystkich gimnazjów w mieście. Jesteśmy uplasowani na jednym z wyższych miejsc. Mamy wielu laureatów, wysokie wyniki w różnych konkursach, a przede wszystkim w egzaminach gimnazjalnych, do których młodzież bardzo dobrze przygotowujemy. Wiemy już, że są też wyniki egzaminów gimnazjalnych i wiemy też, i mamy informacje od uczniów, że wypadły one bardzo dobrze. Także no naprawdę będzie nam tutaj ze smutkiem żegnać i gimnazjalistów, i nasze gimnazjum, bo jest to szkoła, która wpisała się tutaj w historię osiedla Zwycięstwa.
Jak nam powiedzieli gimnazjaliści, zakończenie kolejnego etapu edukacji to moment, w którym należy się zastanowić, co dalej. Na szczęście mimo wielu zmian młodzież w przyszłość patrzy optymistycznie.
Jest nam trochę smutno, bo spędziliśmy jednak tu trzy swoje lata najważniejsze, bo lata młodości. Ale się cieszymy jednak, bo możemy ten ostatni dzień spędzić w towarzystwie osób, które
Są nam bardzo bliskie, z naszymi przyjaciółmi, kolegami.
W sensie będzie milej wspominać gimnazjum niż podstawówkę.
Bo to jest jednak taki przeskok, że jednak idziemy, spotykamy się z innymi ludźmi, mamy e, styczność z nowymi nauczycielami, e, no i czujemy się bardziej dojrzali przez te doświadczenia, bo jednak będąc w podstawówce przez cały ten czas, no nie możemy takich nabyć.
Również uważam, że gimnazjum wprowadzało taką naukę e, przejścia do nowej szkoły, poznania nowych znajomych, przygotowywało w sumie do tego, żeby później pójść do szkoły średniej i nabyć również te umiejętności.
Za sprawą reformy edukacji zarówno absolwentów gimnazjum, jak i szkół podstawowych czekają kolejne trudności. Czy dostaną się do wymarzonych szkół? Odpowiedź na to pytanie poznamy wkrótce.
Na to wszystko nałożył się ten podwójny rocznik i to jest bardzo wielki problem dla dzieci, stres i dla rodziców. My też to odczuwamy, ponieważ no, tych mm, sytuacji, kiedy rodzice do nas występują o jakieś zmiany ocen, czy no wręcz troszeczkę szantażują, wykorzystując to, że my też chcemy pomóc jak najbardziej dzieci, dzieci, dzieciom w tym momencie, no, starają się, żeby tu skłonić nas do nawet czasem polepszenia tego ocen kwestią no, uczciwości naszej. No, ale nie dziwię się, bo rzeczywiście ta konkurencja może być duża. No, mam nadzieję, że także licea i inne szkoły średnie sobie poradzą z tym naborem i nie chodzi o to, żeby każdy znalazł miejsce, bo myślę, że to będzie miało miejsce, ale chodzi o to, żeby jednak każdy odnalazł się i potrafił funkcjonować mimo wszystko, że nie dostał się do tej szkoły, do której chciał. Tutaj też zadanie nasze, żebyśmy rozmawiali z nimi i tłumaczyli, że to nie jest koniec świata, że na tę karierę zawodową mają jeszcze dużo czasu i życie im się wielokrotnie zmieni, a to, do jakiej szkoły trafią, często może być też przyczynkiem tego, że będą nowe zainteresowania, nowi znajomi, nowi nauczyciele, którzy zapalą ich do czegoś, być może właśnie w tym zawodowym kierunku dalej poprowadzą.
W tym miejscu chciałbym podziękować przede wszystkim wszystkim absolwentom, a także rodzicom naszych absolwentów za ogromne zaangażowanie, trud pracy, wsparcie w tym, że wszyscy bardzo dobrze funkcjonowali w tej szkole, że kończą ją z tak znakomitymi wynikami. No i my jako nauczyciele, jako społeczność tutaj nauczycielska możemy życzyć naszym wychowankom dalszych sukcesów zarówno w sferze edukacji, jak i na wszystkich, we wszystkich dziedzinach życia, bo wiemy, że nasi uczniowie mają przeróżne zainteresowania i naprawdę życzymy, rozwijajcie się dalej, odnoście sukcesy i oczywiście odwiedzajcie nas tutaj w szkole, bo zawsze jesteście przyjęci tutaj z otwartymi ramionami. Bardzo serdecznie Wam wszystkim dziękujemy.
Nam nie pozostaje nic innego, jak przyłączyć się do tych życzeń.